Nikt, absolutnie nikt nie może mieć najmniejszych wątpliwości co do tego, że emocje są połączone z jedzeniem. Ten element psychodietetyki, nie każdy lubi ten termin. Ja w poradni obserwuję praktycznie codziennie. Każdy, kto przychodzi, znacznie częściej zgłasza problemy natury, bym powiedział, takiej emocjonalnej, związanej z jedzeniem i reagowaniem, jedzeniem lub niejedzeniem na różnego rodzaju zmiany sytuacyjne, związane ze zmianami emocjonalnymi. W związku z czym ta odłączność jedzenia od emocji nie istnieje. Ona jest bardzo często podłączona, a chwała tym, którzy potrafią to oddzielić. Zaraz pokażemy sobie teraz na tym filmie dzisiaj to, jak negatywne emocje, pozytywne emocje, w zależności od skali, jak, w jakiej je umieścimy od jeden do dziesięciu, siła tych emocji będzie wpływała na to, czy będziemy podejmować działanie, czy nie. No to to, zaczynamy. Zaczynamy od podzielenia sobie tych emocji na faktycznie złe. To są złe emocje, które nam towarzyszą. I dobre. Emocje, niezależnie od tego, czy są pochodzenia zewnętrznego, wewnętrznego, czy po prostu, to nie ma znaczenia. Chodzi o to, że podzieliliśmy je na złe i na dobre, a teraz nadamy im siłę. To będzie zero, czyli absolutnie, praktycznie nie można mówić o tym, że, że jest tutaj jakaś emocja. To będzie dwa. Tu zrobimy sobie cztery, to będzie silniejsza emocja. cztery. Ok. Kawałeczek wyżej robimy szóstkę. No, to już jest, to już jest powyżej połowy, więc te emocje można mówić o tym, że są jakieś naprawdę odczuwalne. osiem to już jest bardzo silna emocja. dziesięć to jest maksimum, jakiego możemy, powiedzmy, doświadczyć. Czy ta skala jest mniej czy bardziej prawdziwa, to nie ma znaczenia. Chodzi o to, żebyśmy sobie tylko wyobrazili, jak to wszystko będzie wpływać. I teraz tak, ja od razu narysuję, jak to mniej więcej będzie wyglądało, bo dla mnie to wygląda dokładnie w ten sposób i się przekłada na bardzo konkretne rzeczy. Dobra, zaczynamy od tego. Złe emocje. Złe emocje, dziesiątka maksymalne, to jest dla mnie utrata, zagrożenie, bezpośrednie zagrożenie utraty życia. W takim stanie każdy podejmie każde działanie, jeśli jego strach totalnie nie sparaliżuje, podejmie każde działanie, żeby tylko przetrwać. Niezależnie teraz, czy to będzie jedzenie, czy to miałaby być aktywność ruchowa. Człowiek, który jest w zawale, to gdyby mógł świadomie myśleć o tym, że jeśli tylko mógłbym w tym momencie nie zjeść ostatnich dwudziestu pączków, to na pewno bym ich nie zjadł. To jest człowiek, który w tym konkretnym momencie zrobiłby absolutnie wszystko. Pytanie, czy może robić coś? Nie zawsze. Ale jeżeli występuje zagrożenie utraty życia, na pewno jest to moment, w którym chcielibyśmy podjąć działanie, byśmy je podjęli, gdybyśmy tylko byli fizycznie do tego sprawni, czy psychicznie zdolni do tego. Dobrze, więc dziesiątka na pewno jest poziomem, na którym działamy.
To jest ósemka. To jest stan po zagrożeniu życia albo stan bezpośredniego zagrożenia życia, albo jakiejś bardzo, bardzo wysokiej świadomości tego, że może nam się coś przytrafić i jesteśmy prawie o krok. Co to będzie? To jest bardzo duża część naszych pacjentów. Jeden z naszych pacjentów na ostatnio na konferencji powiedział o tym, że dla niego powodem do przyjścia do nas do poradni było to, że żona powiedziała mu: boję się o to, że możesz się któregoś dnia nie obudzić i zostanę sama z córką. To jest najwyższy stopień przed tym, kiedy faktycznie by mu się coś przytrafiło, ale to będzie równie dobrze człowiek, który na przykład wyszedł po zawale serca ze szpitala. To są osoby, które podejmują działanie, kiedy do nich to dociera. Kiedy ta emocja stanie się im bliska, jest to na tyle duże zagrożenie, że człowiek już wie, że musi zacząć działać. Już nie ma wymówki przed sobą. Muszę podjąć działanie i podejmuję, ponieważ poziom jest bardzo wysoki. Teraz, jeżeli bardzo dużo osób, jeżeli na przykład weźmy sobie takiego pozawałowca, on zrobi wszystko, będzie brał nawet drogie leki, będzie robił aktywność fizyczną zaleconą przez jakiś czas, przez jaki to jest bardzo dyskusyjne, ale będzie też na przykład zdrowo się odżywiał, przez jaki czas znowu nie wiemy. Najprawdopodobniej będzie to trwało, jeśli to nie będzie jakaś zmiana, o której zaraz powiem, to będzie to trwało do tego etapu, aż mu to ta emocja opadnie, aż on się przyzwyczai do tego, że ten incydent miał miejsce, że cokolwiek złego w jego życiu miało miejsce, poczuje się spokojny, spokojny, czy on będzie zdrowy? Nie, on może mieć dalej dolegliwości. I to jest poziom dolegliwości. Dolegliwości po czymś, dolegliwości przed czymś, jakiegoś stadium zaawansowania choroby, który nie jest jeszcze bezpośrednim, bezpośrednią formą utraty czy niebezpieczeństwa utraty zdrowia, czy niebezpieczeństwa o własne życie. Więc na tym poziomie dolegliwości co to będzie? To będzie na przykład refluks jakiś, tak? Zarzucanie tej treści pokarmowej, które wywołuje palenie w przełyku. Co będziemy robić? Czy my zmienimy dietę? Czy my zmienimy postępowanie jakieś fizyczne, aktywności ruchowej? Nie. Po prostu weźmiemy sobie zwyczajnie tabletkę zobojętniającą, jakiś inhibitor pompy protonowej. Ewentualnie jeśli będzie to bolące kolano, to zamiast pójść do reha- na rehabilitację, no weźmiemy jakiś N L P Z, inny przeciwbólowy lek. Czy to jest ta forma działania, o której mówimy? Nie. To jest tylko i wyłącznie takie zapobieganie, żeby się coś stało. Natomiast dla mnie to nie jest forma działania i dla Was też nie powinna być jakby to interpretacja do formy działania jakiegoś pozytywnego. To jest tylko tłumienie bólu, wypłaszczanie tej emocji, tylko po to, żeby nie było tej reakcji, żeby nie daj Boże nie uświadomić sobie tego. Natomiast tutaj nie ma działania. Tu jest działanie. Tu jest działanie, jeśli tylko może być. Tu jest działanie i to jest, mówię, na przykład jeden z naszych pacjentów, ale człowiek też po zawale, a to jest człowiek, który mu już te nerwy, które miał, minęły, jest troszeczkę lepiej, to jest stan bezpieczny. Czy coś z tym robić? Nie, nie, nie. Można sobie to zostawić, można z tym żyć, ok? Dopóki znowu ewentualnie nie będzie się między tym balansować. Kolejna rzecz to będzie czwórka. Myśl o utracie zdrowia.
No powiem tak, na papierosach jest też napisane to, że palenie powoduje choroby serca, palenie powoduje choroby nowotworowe. Czy to powoduje, że ludzie nie palą? Nie. To jest pewien poziom świadomości, to jest pewne myślenie, na poziomie którego jesteśmy w stanie znaleźć sobie milion wymówek przed sobą samym, a tym samym świetnie tłumaczyć się na wypadek zarzutu z cudzej, z, z czyjejś strony, więc mamy przygotowane mnóstwo wytłumaczeń przed sobą, przed wszystkimi, że tym razem to mnie nie dotyczy, że, że przecież na nowotwory płuc to w zasadzie, nie wiem, co piąta osoba zapada, w związku z czym mnie to najprawdopodobniej nie dopadnie. To jest takie odczepienie się od tego problemu i to jest, to jest taka forma, w której po raz kolejny nie podejmujemy żadnego działania, a z przykładu żywienia, gdyby na ciastkach było napisane, że cukier powodu, może powodować cukrzycę typu drugiego, czy ktoś by odstawił ciastka? Absolutnie nikt nie odstawiłby ciastek. Więc to myślenie o utracie zdrowia, nawet pewien poziom świadomości, dalej nie jest opcją do działania. Nic się tutaj nie dzieje. Tutaj bym powiedział, to jest niezadowolenie. Tak, tu jest jakaś forma świadomości, to jest takie niezadowolenie, takie jałowe niezadowolenie, które w zasadzie każdy z nas ma. Nieważne w jakiej sferze życia, to może być sfera życia e, kontaktów towarzyskich, to może być sfera bardzo szczęśliwe osoby są, które potrafią na tym poziomie coś wykrzesać i znaleźć sobie siłę, ale zaraz pokażę Wam, co te osoby robią, bo na pewno to jest tylko początek, ale tutaj nie zaczyna się działanie, nic się tutaj nie dzieje. To jest etap, na którym po prostu się tkwi i mnóstwo z nas mogłoby, no ja też, mnóstwo wszystkich, wszystkie inne osoby mogłyby powiedzieć, że mają swoje sfery życia, w których coś je nie zadowala, natomiast nic z tym nie robimy. Z wygodnictwa, z lenistwa, z czegokolwiek, z akceptacji, z po prostu z, z, pełnego, z pełnej a, a, adaptacji do tego stanu. Tu jest poziom zero. No trudno na poziomie obojętności, ani nie jest to złe, ani nie jest to dobre. Emocja jest, emocji nie ma, natomiast ona kompletnie nic dla nas nie znaczy, więc co? No też się nic nie dzieje, prawda? Myśl o potrzebie zmiany. Myśl o potrzebie zmiany to, to jest jakaś tam emocja. Ja też bym chciał zmienić parę rzeczy. Ja nawet nie wiem co. Pewnie wiem, że jest parę rzeczy, które chciałbym zmienić. A nawet gdybym wiedział, że chciałbym coś zmienić, czy moje lenistwo czasami by mi nie przeszkadzało? Przeszkadzałoby mi. Raczej bym, abym sobie może znalazł milion powodów, dla których właśnie to nie jest warte tego, żeby to zmieniać. To jest taka sobie chęć. Fajnie by było, gdyby było lepiej, a jeszcze lepiej, gdyby przyszła wróżka z magiczną różdżką, zrobiła bam i ona by sprawiła, że to by się wszystko zmieniło. Natomiast ja sam nic z tym chętnie nie będę robił. Odczuwanie potrzeby zmiany. Odczuwanie potrzeby zmiany to już jest wyższy stopień dla mnie świadomości, gdzie ktoś mówi, gdybym coś zrobił, to byłoby lepiej i tak dalej. Ta emocja jest troszeczkę podniesiona, natomiast ona jest dalej na tyle kiepska, niesprecyzowana i nic nie wnosząca, że ona nie będzie poziomem, na którym podejmiemy działanie. Odczuwanie potrzeby zmian, nic się nie dzieje. Dobrze, poprawa dla kogoś.
Albo w ogóle poprawa. Czujemy, że będziemy coś zmieniać, chęć poprawy. Nie dokładnie wiemy, jak, co byśmy chcieli zrobić, wiemy, że coś będziemy robić, podejmujemy to działanie. Jest, jeżeli na przykład takim inicjatorem, e, inkubatorem tego byłaby inna osoba, że my dla niej coś zrobimy, to bardzo dużo ludzi się na to decyduje. Pytanie tylko, jak długo możemy robić coś dla kogoś i czy na przykład nie będzie sytuacji, w której jeżeli ktoś tego nie zauważy wystarczająco szybko, to nam opadną emocje. A nie daj Boże się pokłócimy z tym kimś, dla kogo żeśmy się zadeklarowali takie coś robić, no i powiemy, no to na złość tobie ja tego nie zrobię. Powiemy to sobie, wcale niekoniecznie jemu. Dla mnie to jest etap, na którym może się coś dziać i nie musi, ale jest na tyle dziecinny jeszcze, że w zasadzie przypomina bardzo często mi taką przypowieść o tym, że małe dziecko myśli sobie, zrobię mamie zimą na złość, wyjdę na dwór, nie założę rękawiczek i odmrożę sobie rączki. Tak, zrobię mamie straszną przykrość. Tak, zrobię komuś straszną przykrość. Nie doprowadzę do tego, żeby się czuć lepiej, żeby spełnić jego oczekiwania, bo w końcu to nie są moje oczekiwania, to są jego oczekiwania. Czyli te, to może wyindukować jakiś fajny impuls, natomiast czy on będzie trwały? Nie, bo on jest bardzo często dedykowany komuś, a to się potrafi bardzo szybko zmienić z naszym stanem emocjonalnym, jeśli to nie jest nam bardzo bliskie. Ponieważ wszystkie cele, które powinniśmy sobie stawiać, jednym z takich defi- definicji dobrego celu jest to, że on będzie spełniał warunek bycia relevant, czyli bardzo dopasowany do nas i bardzo bliski z naszymi faktycznymi potrzebami, nie z cudzymi. W związku z czym przechodzimy na etap wyżej, bo niestety tutaj nic się nie dzieje. Wchodzimy na etap wyżej, to jest powiedzmy ósemka, tak? Odpowiednik ósemki i to jest już takie sprecyzowane marzenie jakieś. Kiedy mamy przed sobą cel, jak on ma wyglądać, to jest nam łatwo podjąć działanie. Jest nam łatwo podjąć działanie, przy czym nie jest tak łatwo utrzymać się w postępowaniu. Dla mnie, co to będzie? To są osoby, które mają bardzo sprecyzowany cel, marzenie i w styczniu siłownie są pełne, chodniki są pełne biegaczy. Dlaczego te osoby postawiły sobie jakiś cel? Dlaczego te osoby nie wytrwały? O tym powiemy sobie zaraz. Dlatego, że tutaj, ale działają, działają, tutaj to jest sprecyzowany cel, który będzie realizacją marzenia, który jest określony w czasie, który jest bardzo konkretny, bliski naszym potrzebom. I wiecie, dlaczego tutaj się najwięcej działa? Bo to jest forma, w której nasz mózg mówi no excuses. Ja już wiem, co chcę, wiem, jak chcę, wiem, kiedy chcę. No excuses. Robimy, bierzemy się do roboty. Na tym etapie jest znacznie łatwiej działać. I teraz tak. Tu jest działanie, tu jest działanie, tu może być działanie i tu może być działanie. Co my robimy? Przyszedł do nas pan na takim etapie. Czy my rozmawiamy z nim o tym, będziesz czuł się lepiej, Będzie cię tylko trochę bolało. I tak dalej, i tak dalej. Aż do tego etapu przestaniesz o tym myśleć. Nie. Sztuką tą, którą my dokonujemy w poradni albo staramy się każdemu zaproponować, to jest nawet jeśli on przyjdzie w tym momencie, to jest przesunięcie tego w linii poziomej na to, co najmniej, a najlepiej przede wszystkim na to. I to jest forma działania. Na każdym etapie, jeśli z tego uda się wyindukować ten impuls, to to jest bardzo dobre. I teraz tak, tutaj jest tendencja spadkowa. Równia pochyła w dół, coraz słabsza emocja, zaniechanie działania. Jak to wygląda tutaj? Im silniejsza emocja, tym więcej siły do działania. Dlatego wyjeżdżam poza linię i mówię sky is the limit. Tutaj naprawdę, jeżeli zrealizujemy jeden cel, osoby, które w jakimś stopniu nigdy tego nie robiły, odczuwają tak wielki komfort, tak wielką przyjemność z tego, że im się udało, że są gotowe podejmować się następnego celu, a jeśli dobrze go zaplanują, realizują następny. To jest mnóstwo osób, którym się udało bardzo dobrze przeprowadzić, zrealizować pierwszy cel, uwierzyły w siebie i poszły o krok dalej, o dwa kroki dalej, o pięć kroków dalej i to jest dokładnie to. Więc na każdym, to jest, to jest tylko takie wprowadzenie do tego, czym będziemy się zajmować z, w ramach psychodietetyki, natomiast za każdym razem mówię, to się coś dzieje. Tu się nie dzieje nic, albo przynajmniej nic wystarczająco dobrego. Tu się dzieje najwięcej. Przesuwanie człowieka w tej płaszczyźnie to jest praca, którą za każdym razem próbujemy wykonać u nas w pracowni, w poradni dietetycznej. I z taką informacją zostawiam Was dzisiaj, żebyście wiedzieli, że nie ma sensu działać tutaj. Jeżeli chcecie wyindukować sobie siłę do działania, potrzebę do działania, lećcie tutaj. Znajdźcie cel, który będzie Wam bardzo bliski, Wam, nie Waszym bliskim, który będzie mierzalny, który będzie określony w czasie, który będzie bardzo sprecyzowany i wtedy zaplanujecie sobie drogi. I tak jak mówię, głowa mówi no excuses, działamy, a działamy efektywnie, bo wszystko jest zaplanowane. No i to właśnie tyle chciałem Wam powiedzieć. Na razie, hej.